Hej, Abby, czemu jesteś zasłonięta dywanem? Nie mam w co się ubrać. A ja muszę się uczesać, ale pomogę ci coś wybrać. Abby, a masz coś na górę? Bo tu jest dużo koszulek. Nie mam nic na dół, a ty prędzej swoich spodni mi nie dasz. Nie znasz się, to są rajstopy. Może to byś se ubrała? Daj przymierzę. Ale to nie jest dół, to jest koszulka. Nawet fajnie wygląda, ale koszulki nie będę na dole nosić. To może to? Okej, daj. A wiesz co, nie lubię zbyt różu. Nie mam nic innego. Weź se pożycz spodnie Robeki. Okej, daj. Założyć. No i co, wyglądam jakoś? Tak, może być, tylko daj mi się teraz uczesać. Już tu moje akcesoria, lepiej mi będzie się czesać. A to już mogę pomóc albo pójść do sklepu. Dobra, to wezmę teraz sobie coś z lodówki. Sałatka i napój. Mniam, to było przepyszne. Teraz tylko wypić napój i iść do szkoły. Hej, dziewczyny! Hej, chodź na lekcję, bo się spóźnimy. Dobrze, dzieci, dzisiejszy temat. Rośliny! Piszemy lekcja, temat. Kto to narysował? Ja. Nie miałam nic do roboty. Dobrze, to kończmy lekcję. Nie wierzę, że wzięłaś moje spodnie, ale daję ci je. Dzięki. Hej, dziewczyny. No hej. My mamy ostatnią lekcję WF. Zazdro, bo my jeszcze matmę i dwa angielskie. Oj, przykro. Dobrze, dzieci, róbcie okrążenia dookoła sali. Proszę panią, niech jeszcze trochę rozgrzewka potrwa. Ale przecież widzę, jak Drakurola i Operetta się męczą.
Tartary! A wasza sławna Cleo de Nile! Ha, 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 obciach. Nefera, to, że ciebie nikt nie lubi, to nie znaczy, że masz wyzywać. Na plażę sio.